Siema mordeczki, witam was w kolejnym odcinku. Mam dla was niespodziankę. Dzisiaj będziemy toczyć oto tą kulę. No to zaczynajmy. Nie no, super, tak na początku. Yeah!
O, masz ci los. Siema mordeczka, upadłaś na mordeczkę?
Tak.
Opowiadaj, co będziesz robił z tego?
Potem co robimy?
No nie wiem, wymyśl coś.
Potem to rozwalamy z kopa.
Okidoki.
Okej?
Oki.
Są postępy, kula robi się coraz większa. Zaraz będziemy ją toczyć tam. Pokaż kamerzysta. No, to lecimy. Ciężkie to teraz. Tam. Jakoś to tu przeturlaliśmy, teraz będziemy tam.
O, masz ci los.
Jakie to ciężkie. Nie przesunę, stop. To teraz to będziemy rozwalać oczywiście. Kamerzysta mi oczywiście w tym pomoże, bo ja sam bym nie dał rady bez niego. No i pierwszy, zaczynamy pierwszy.
Okidoki. No ty daj pierwszy. Działaj. O, masz. No mamy kontuzję.
Ała, chyba kostkę złamał.
Noga złamana.
No to druga próba.
Pokaż. Kurwa, tak z buta inaczej. Mówiłem, że nie będzie łatwo. A, czekaj, bo auto jedzie. A wejdź na to. Dasz radę?
O! <laughs> No.
Dałem radę. Weź ty ślizg.
O!
Jaki kopy, rozwodu. No nie też spada ze śniegu.
No dawaj teraz ty trochę. O. W tym odcinku mamy połamańca.
Normalnie fajerwerki
Rozwalimy na pół. Damy radę. O, jest.
Musimy rozwalić to.
Mam. Pięknie, pięknie.
Gdzie będzie? Macie. Ty zrób.
Uwaga, wbijam. O! Dobra, starczy jej. No to powiedz coś do widzów na koniec.
Rozwaliliśmy. Koniec. Rozwaliliśmy to.
Był męczący odcinek dzisiaj.
Był.
No to
Widzimy się jutro i zobaczycie, co będzie.
okidoki, do zobaczenia.
Pa!